Oraz, tak, iskierka nie wchodzi w skład zestawu. Oraz um, koszulka, też z bardzo ładnym nadrukiem. Hej wszystkim, tu MaryKateAn i witam Was bardzo serdecznie w unpackingu z różowymi nożyczkami, bo mam tutaj takie kartonowe pudełko y, z najnowszą grą Techlandu Dying Light, y, która swoją premierę miała bardzo niedawno, bo trzydziestego stycznia. I otworzyłam już to pudełko i widzę, że tutaj w środku to pudełko nie jest zafoliowane, także nie wiem, czy różowe nożyczki się do czegoś przydadzą, ale o wow, już się nie mogę doczekać, kiedy zobaczę, co jest w środku. Wyjmiemy to pudełko. Tu, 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 tu. Tadam! Tak, i tak się prezentuje dół pudełka. Spróbuję zrobić takie zbliżenie, żebyście zobaczyli, um, co też tutaj jest. Kolekcjonerka wydaje się naprawdę bogata. Jest tutaj pełno rzeczy. Chyba jedna z takich bogatszych kolekcjonerek, które jak do tej pory posiadam. Oczywiście tutaj w środku jest gra Dying Light, limitowany steelbook, figurka, pudełko na figurkę z autografami twórców gry, drukowany poradnik przetrwania, kolekcjonerski artbook, oryginalna ścieżka dźwiękowa, Dying Light Aleja Koszmarów e-book oraz naklejki fluorescencyjne, oficjalna smycz, oficjalna koszulka i D L C Be the Zombie. Czyli naprawdę dużo, dużo y, rzeczy. W sumie dwanaście. Pudełko jest y, super, jest taki matowy papier. Tutaj są takie grafiki y, z gry, z takim uroczym zombiakiem. Y, na górę już widzieliście. Jeden boczek, drugi, trzeci. No. Także wow, otwieramy. Wow, jak to wszystko jest ładnie tutaj ułożone w tym pudełku. Okej, od czego by tu zacząć? Figurkę chyba zostawię na koniec. Najpierw gra. Wow, coś jeszcze tu wypadło, jakieś, jakieś naklejki. E, gra. To sobie przesuniemy gdzieś tutaj. E, gra oczywiście ma PEGI osiemnaście, e, czyli jest przeznaczona dla graczy dorosłych. Jest to gra z zombie, zresztą tak jak poprzednia gra Techlandu, która mi się bardzo podobała, e, a mianowicie Dead Island. E, przeszłam całą jedynkę właśnie w kooperacji czteroosobowej i świetnie się przy tym bawiłam. E, a tutaj mamy e, właśnie trochę takie połączenie Dead Island, ale wiem, że jest też trochę inspiracji Mirror's Edge, jeśli chodzi o takie bieganie po dachach, a Mirror's Edge jest jedną z moich ulubionych gier ever. Także myślę, że będę się przy tym świetnie bawić, bo bardzo polubiłam gry z zombie. <laughs> Okej. Good night, good luck. Odfoliujemy sobie, żeby nam się tak nie odbijało. O, czyli nożyczki się przydadzą, no tak, przecież jest D V D box. Katkaj. Jest.
Okej. O, podarłam naklejkę. No trudno. <laughs> To nie jest takie ważne. O, i tu z tyłu podarłam naklejkę. Bo ta naklejka jest naklejona na folii. Tutaj pisze, że jest bonus D L C. Graj jako nocny łowca Be the zombie. Wymagane połączenie, kod ważny do trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego. Wow! Dobra. Zobaczmy już tego G B Boxa. Wskocz do świata ogarniętego przez straszliwą zarazę, zdobywaj zasoby, ulepszaj broń i walcz z krwiożerczymi zainfekowanymi. Staraj się przeżyć i dotrwać do kolejnego dnia. I tutaj mamy: idź i wspinaj się tam, gdzie chcesz. Doświadcz niespotykanej nigdy dotąd swobody poruszania się, przemierzaj rozległy otwarty świat, pełen wyzwań i niespodzianek. Kreatywna brutalność, rozkoszuj się soczystą walką samotnie lub przyłącz się do innych ocalałych w trybie koop. Łowca za dnia, zwierzyna nocą. Zobacz, jak świat przechodzi dramatyczną transformację i zmierz się z tym, co kryje noc. Wow. No tutaj macie PEGI, wulgarny język, przemoc online, PEGI osiemnaście. E, wymagania, jakby kogoś interesowały. Ponad pięćdziesiąt nagród i nominacji. Otwieram. Oczywiście kod <laughs> na samym wierzchu, ale już Wam pokazuję. Mamy dwa dyski. Dysk pierwszy i dysk drugi. Kartę, kartę startową z kodem. Z drugiej strony jest karta gwarancyjna. Tutaj e, kod do tego właśnie graj jako now-, nocny łowca Be the Zombie. Z taką ładną grafiką. E, oraz e, kod do Alei Koszmarów, czyli tego e, e-booka. Może ja Wam tutaj przeczytam. E, poznaj przerażającą historię Mel Wade, osiemnastolatki uwięzionej w mieście trawionym przez śmiertelną epidemię zombie. Mel jest świadkiem pierwszych dni wybuchu epidemii i, przeraż- i z przerażeniem obserwuje, jak tajemniczy wirus przemienia ludzi w krwiożercze potwory. Wstrząsający i pełen napięcia thriller będący prequelem do nowej gry Techlandu Dying Light. Powiem Wam, że jestem bardzo ciekawa tego e-booka, bo lubię sobie czasami posłuchać jakiegoś e-booka, a e, nie mam wielu fajnych do słuchania, także e, pudełko z grą oczywiście jest. Dobra, no to jak pudełko z grą, no to może steelbook. Uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam steelbooki. Wow, piękny, piękny steelbook. Uwielbiam steelbooki. E, też good night, good luck, Dying Light. Bardzo ładny. Z tyłu wygląda tak. No i z brzegu wygląda tak. W środku E, w środku mamy coś takiego. Także wow, naprawdę ładny steelbook. Super, super mi się podoba. Mam nadzieję, że nie odbija się wszystko za bardzo i że możecie go zobaczyć. Pewnie przełożę tutaj te płyty, bo no po prostu jest y, piękny. Ok, tutaj mamy, to od razu już zobaczymy te naklejki, które mi wypadły. Takie dwie, fajne. I płyta z, płyta z oficjalnym soundtrackiem. Odfoliujemy ją, bo strasznie się odbija. Ym, muzyka w Dead Island bardzo mi się podobała, także myślę, że ta tutaj też mi się spodoba. I takimi mm, właśnie moimi ulubionymi dodatkami, takie moje top y, rzeczy, które mogą być dodawane do kolekcjonerek, y, to jest właśnie artbooki, to jest mój numer jeden. Y, właśnie ścieżki dźwiękowe, y, tylko często to jest po prostu kod do pobrania ścieżki dźwiękowej. Ja tutaj jestem naprawdę zadowolona, że jest on na płycie osobnej, bo to zawsze fajniej wygląda, jest większa frajda. No i figurki. Kocham figurki, jestem super miłośniczką figurek. A jak wiemy, tutaj czeka na nas bardzo fajna figurka, dosyć duża. Tak, oficjalny soundtrack. Takie tutaj kartonowe pudełko. No i tutaj mamy listę utworów, których jest dwadzieścia jeden. Kompozycja Paweł Błaszczak. No to teraz artbook. Dobra. Artbook wydaje się super, bo uwielbiam taką formę artbooka. Nie wiem, taki format bardzo lubię. Fajna, twarda okładka, jest dosyć gruby. O, mamy tak, postaci. No, fokusuj. Mamy postaci, zombie, slumsy, stare miasto i bronie. Kyle. To jest chyba właśnie nasz główny bohater. Jego modele trzy D. Tak sobie przerzucimy tego artbooka, żebyście zobaczyli, jak on wygląda, ale... O, Jade. Fajnie, fajnie wygląda, ma fajny styl bardzo. Emblematy i tatuaże. Zombie. Wow, ale super. Ej, fajnie wyglądają. Ropucha i przemieniec. Mm, przemieniec głowa.
Przemieniec. Mutant. Właśnie to mi się wydaje tutaj super, że jest takie rozróżnienie tego dnia i nocy, że w dzień i w nocy zombie się zachowują zupełnie inaczej. W dzień są właśnie powolne i tak dalej. Możemy bardziej spokojnie eksplorować teren. No a w nocy stają się szybsze, groźniejsze i tak dalej. Sprinter, o, ten to pewnie będzie zasuwał. Ten mi się skojarzył z, z Hobbita z Gollumem. <laughs> Nie wiem czemu. Podobnie siedzi. Ropucha. Widzę, że dużo rodzajów zombie, fajnie. Takich e, specjalnie zmutowanych. Oh my gosh. Okej. Wnętrza, ale super. Tyle szczegółów. Genialnie to wygląda. Piękne grafiki. Wioska. Takie szkice. O. Położę tutaj, to może on będzie mniej wariował z tym fokusem. O, szkice mamy różne. Stare miasto. Bardzo ładne grafiki, super mi się podobają. Murale. Wnętrze przedszkola, warsztatu, wytwórni narkotyków, restauracja, sklep. O, super to wygląda, wszystko takie zniszczone, takie, taki bałagan jest na tych grafikach. Takie klimatyczne bardzo. No tutaj przeważa broń biała oraz taka obuchowa bardziej. Palna rzadziej. Fajne! Okej, naprawdę fajny artbook, bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że chociaż trochę z niego zobaczyliście. Yy, podręcznik przetrwania. To też sobie przekartkujemy. Yy, tutaj myślę, że to jest taki rodzaj instrukcji. <laughs> um, ładne, nie jest zbyt cienka. O, mamy kolorowe zdjęcia w środku. Omówienie rozgrywki. Charakterystyczne obiekty. Agencje, główni bohaterowie.
Bohaterowie drugoplanowi, różne fazy, cykl dnia i nocy, rodzaje zadań, o, broń, gadżety, o, rodzaje wrogów, zarażeni, super. Że pewnie są wszyscy wypisani ze swoją taką specyfikacją. Super, umiejętności, kooperacja dla czterech graczy. O, kooperacja dla czterech graczy, na to bardzo czekam, bo uwielbiam grać właśnie w gry z zombie na multiplayerze. W sumie nie grałam nigdy sama w taką grę właśnie, bo mm, bardzo podoba mi się ten styl, że łączymy swoje siły, razem musimy na sobie polegać właśnie i pomagać i, i tak dalej. Podoba mi się taka drużynowa współpraca w takich grach, także na to też bardzo liczę w Dying Light właśnie na ten multiplayer. O, tu jeszcze jest jedna naklejka. Te wszystkie naklejki są takie, że ten napis, te napisy świecą w ciemności. No niestety tutaj wam tego za bardzo nie pokażę, ale <laughs> fajny pomysł. Ten Dying Light świeci w ciemności. Zabieramy się za koszulkę. Okej. Zobaczymy, jak bardzo jest wielka. Wow. Um, tak, rozmiar L oczywiście. Um, no, ja niestety nie mam co liczyć, że na mnie będą pasowały takie koszulki z gier, no bo one zawsze są bardzo duże, jak, jak na mnie. Ale zawsze miły akcent, fajnie jak są koszulki, tylko że no właśnie jest ten problem rozmiarowy. One raczej są dopasowane na mężczyzn i no cóż, <laughs> na mnie są po prostu za duże, ale e, bardzo fajna grafika, bardzo mi się podoba napis Dying Light. No na razie jest trochę pogięta, ale z tyłu mm, mamy e, logo Techlandu, Warner Bros. Games i oczywiście hasło Good Night, Good Luck. Ładny kolor ma bardzo ta koszulka. Ja lubię taki kolor w koszulkach. Już moja druga e, techlandowa koszulka, bo pierwszą mam z Dead Island, taką fajną z zakrwawionymi łapkami. E, może widzieliście unboxing, e, jak nie, to gdzieś tu będzie link, albo w opisie. E, no i to jest moja druga. Okej, tu jest figurka, ale zanim się nią zajmiemy, to tutaj jeszcze jest e, smyczka. Oficjalna smycz z Dying Light. Bardzo ładna. Ma dużo grafik tutaj na sobie nadrukowanych. Oczywiście napisy. I z dwóch stron jest drukowana, także bardzo ładna smyczka.
Tak, bardzo ładna smycz. Ok, i teraz już definitywnie pora na figurkę. Wow, wygląda naprawdę super. Oczywiście wyjmę ją z tego pudełka, żeby lepiej ją zobaczyć. Na pudełku są autografy twórców gry i moim zdaniem to jest po prostu genialny akcent. Super. I tutaj też, z tych dwóch stron. A z tych dwóch stron mamy okienko, przez które możemy podziwiać figurkę. Na dole jest napisane, że figurka nie jest zabawką i nie nadaje się do użytku dla dzieci poniżej czternastego roku życia. Spróbujemy to przeciąć jakoś ładnie, żeby nie uszkodzić. Dobra. Jest. Wyciągniemy go ze środka. Wow. Jak ciebie wyjąć? Jak cię wyjąć, skarbie, żeby nie uszkodzić pudełka? Okej. Udało mi się go wyjąć, nie rozrywając pudełka. Troszkę tylko e, rozgięłam. I teraz bardzo dokładnie mu się przyjrzymy. Okej, więc nasz uroczy zombiaczek w całej okazałości prezentuje się tak. Stoi e, na takim rozwalonym dachu. E, na dole mamy e, na dole mamy naklejkę z Dying Light. Powiem wam, że figurka prezentuje się całkiem fajnie, bo ma bardzo dużo takich e, namalowanych e, szczegółów. Jest tak całkiem fajnie pomalowana. Tak, możecie się przyjrzeć jego twarzy. E, ma bardzo dużo właśnie namalowanych szczegółów, e, bo tu jest dużo kolorów i taka krew i tak jakby niebieskie żyły, pazury, wszystko jest fajnie pomalowane. Tej ręce i ramiona tak fajnie są zarysowane, te wszystkie mięśnie, nawet kręgosłup mu widać. No, jest bardzo fajnie pomalowany. Widok na głowę z boku. No także tak on się prezentuje o, w całości. Moim zdaniem jest bardzo ładnie pomalowany. Ma dużo bardzo takich szczegółów i, ty, i tych mięśni, i, i kości, <laughs> i tych takich elementów typu wystające żebra. Także no myślę, że będzie fajnie się prezentował na półce, zwłaszcza w tym pudełku. Oczywiście jeśli ktoś lubi takie klimaty. Moim zdaniem bardzo fajna figurka, bardzo ładnie zrobiona. No także tak się prezentuje figurka. I to już są właściwie wszystkie elementy, które tutaj <laughs> były w tym pudełku. Samo pudełko też jest bardzo ładne. Podoba mi się. No także masa rzeczy. Pudełko z grą, takie zwyczajne, tak moje koty się kłócą. Podręcznik przetrwania, steelbook, artbook, trzy fluorescencyjne naklejki, Smyczka, yy, płyta z soundtrackiem, tutaj to pudełko z autografami na naszą figurkę oraz, tak, iskierka nie wchodzi w skład zestawu, oraz um, koszulka, też z bardzo ładnym nadrukiem. No i co, to by było wszystko z tego unpackingu. Mam nadzieję, że przyjemnie Wam się go oglądało. Moim zdaniem jest bardzo fajny, naprawdę bogata edycja kolekcjonerska. Jeśli jesteście zainteresowani tą grą i lubicie edycje kolekcjonerskie, to myślę, że naprawdę warto, bo jest naprawdę bogata, jak widzicie, i rzeczy są naprawdę fajnej jakości. Ja w każdym razie jestem zadowolona. To by było już wszystko w tym filmie. Powiem Wam tylko, że możecie się niebawem spodziewać filmu z moimi pierwszymi wrażeniami z rozgrywki w Dying Light. Także jeśli macie ochotę, to zapraszam i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa! Kiełkusia!